W świecie motoryzacji silniki są sercem maszyny, zapewniającym moc do poruszania się. Silniki występują w różnych typach, z których każdy ma swój własny sposób generowania mocy. W tym materiale omówimy trzy popularne typy: silniki turbodoładowane, silniki doładowane mechanicznie i silniki wolnossące. Przyjrzymy się, jak działają i porównamy ich wydajność i osiągi. Zanim przejdziemy do szczegółów, zrozumiemy podstawową koncepcję – dolot powietrza. Wszystkie silniki potrzebują powietrza do spalania paliwa i wytwarzania energii. Im więcej powietrza silnik może pobrać, tym więcej paliwa może spalić, co skutkuje większą mocą wyjściową. Turbosprężarki i sprężarki mechaniczne to metody wymuszania większej ilości powietrza do silnika, zwiększając jego moc. Z drugiej strony silniki wolnossące polegają wyłącznie na ciśnieniu atmosferycznym w kwestii poboru powietrza. Turbosprężarka to element układu turbodoładowania, napędzany turbiną, zaprojektowany w celu zwiększenia mocy silnika poprzez wtłaczanie większej ilości powietrza do komory spalania. Osiąga to, wykorzystując energię spalin. Oto jak to działa. Gdy spaliny wydostają się z silnika, obracają turbinę znajdującą się w obudowie turbosprężarki. Turbina ta jest połączona z wirnikiem sprężarki po przeciwnej stronie obudowy. Gdy turbina się obraca, napędza wirnik sprężarki, który zasysa powietrze z otoczenia i spręża je. To sprężone powietrze jest następnie wtłaczane do kolektora dolotowego silnika, zapewniając gęstszy ładunek powietrza do spalania. Rezultatem jest znaczny wzrost mocy i momentu obrotowego, szczególnie przy wyższych prędkościach obrotowych silnika. Podobnie jak turbosprężarki, sprężarki mechaniczne również zwiększają moc silnika poprzez wtłaczanie większej ilości powietrza do cylindrów. Zamiast wykorzystywać spaliny, sprężarki mechaniczne są napędzane bezpośrednio z wału korbowego silnika za pomocą paska. Pasek ten napędza układ kół pasowych połączony z zespołem sprężarki, w którym znajduje się sprężarka podobna do tej w turbosprężarce. Gdy silnik się obraca, napędza sprężarkę, która zasysa powietrze i spręża je. To sprężone powietrze jest następnie dostarczane do kolektora dolotowego silnika, zwiększając gęstość powietrza w komorze spalania. Sprężarki mechaniczne oferują kilka zalet, w tym natychmiastową reakcję przepustnicy ze względu na ich bezpośrednie mechaniczne połączenie z silnikiem oraz stałe dostarczanie mocy w szerokim zakresie prędkości obrotowych silnika.
Część czwarta. Silniki wolnossące. Oddychanie na własną rękę. Silniki wolnossące, jak sama nazwa wskazuje, polegają wyłącznie na ciśnieniu atmosferycznym, aby zasysać powietrze do cylindrów. Nie wykorzystują one układów doładowania, takich jak turbosprężarki czy sprężarki mechaniczne. Zamiast tego podczas suwu ssania polegają na ruchu tłoka silnika w celu wytworzenia podciśnienia w cylindrach, zasysając powietrze przez kolektor dolotowy. Podczas gdy silniki wolnossące mogą nie osiągać takiej samej szczytowej mocy, jak ich odpowiedniki z doładowaniem, oferują one kilka zalet. Są generalnie prostsze w budowie, co czyni je bardziej niezawodnymi i łatwiejszymi w utrzymaniu. Dodatkowo zapewniają bardziej liniowe dostarczanie mocy i bardziej satysfakcjonujący dźwięk silnika, co doceniają miłośnicy motoryzacji. Część piąta. Porównanie typów silników, wydajność i osiągi. Każdy typ silnika ma swoje mocne i słabe strony. Silniki turbodoładowane oferują doskonały wzrost mocy, ale mogą cierpieć z powodu turbodziury, opóźnienia w dostarczaniu mocy przy niskich prędkościach obrotowych silnika. Sprężarki mechaniczne zapewniają natychmiastową reakcję przepustnicy i stałe dostarczanie mocy, ale mogą obniżać moc silnika ze względu na straty pasożytnicze związane z napędzaniem sprężarki. Silniki wolnossące oferują płynne dostarczanie mocy i prostotę, ale brakuje im wysokiego potencjału mocy, jaki dają silniki z doładowaniem. Wybór silnika zależy od zastosowania i pożądanych cech. Do codziennej jazdy i oszczędności paliwa często preferowane są silniki wolnossące lub mniejsze silniki turbodoładowane. W zastosowaniach wymagających wysokiej wydajności, gdzie najważniejsza jest maksymalna moc, królują większe turbosprężarki lub sprężarki mechaniczne.
To, co przed chwilą obejrzeliście, zostało w pełni wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Serwis ten to Invideo A I, jak mogliście zauważyć. Chciałem zaznaczyć, że na to wideo nic nie wydałem. Jedyne, co musiałem zrobić, to utworzyć tam konto i po prostu dać temat filmu. Ale jak widzieliście, nie mogłem usunąć znaków wodnych. Mógłbym je usunąć, tylko wtedy, gdybym zrobił plan upgrade. To nie jest żadna reklama. Potraktujcie ten film jako taką ciekawostkę na temat tego, co potrafi na ten moment stworzyć sztuczna inteligencja.